Mały rynek.
Ale gdzie ten mały rynek, kochanie? Witamy w Kazimierzu nad Wisłą i zapraszamy na wspólne zwiedzanie.
Witamy.
Za chwilę przejdziemy na duży rynek.
Kazimierz Dolny nad Wisłą to przeurocze miasteczko w województwie lubelskim, położone w małopolskim przełomie Wisły. Kazimierz liczy sobie około dwóch i pół tysiąca mieszkańców. Jego początków doszukiwać możemy się w jedenastym wieku, kiedy to na jednym ze wzgórz powstaje osada. Wietrzna Góra należy do benedyktynów. W roku tysiąc sto osiemdziesiątym pierwszym król Kazimierz Sprawiedliwy przekazał osadę Norbertankom spod krakowskiego Zwierzyńca, a one zmieniły nazwę osady z Wietrzna Góra na Kazimierz. Nazwę tą pierwszy raz odnotowano w tysiąc dwieście czterdziestym dziewiątym roku. Przymiotnik dolny dodano znacznie później. Kazimierz Dolny przez długi czas był świetnie funkcjonującym miasteczkiem, między innymi ze względu na swoje położenie nad Wisłą. Niestety złoty wiek Kazimierza zakończył się wraz z kilkoma nieszczęściami, które spadły na miasto. Jednym z nich było spalenie miasta i zamku przez króla szwedzkiego Karola Gustawa w tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym roku. osiemnastego marca tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku miała miejsce jedna z pierwszych bitew powstania listopadowego.
Co my tutaj widzimy na rynku? Przed nami kościół świętego Jana Chrzciciela i świętego Bartłomieja zarazem. Za kościołem jest zamek, na którym byliśmy wcześniej. No i tutaj wiele zabytkowych kamienic. A tu jest taka przepiękna kamienica, w której w tej chwili znajduje się Urząd Miasta. Bo Kazimierz jest miasteczkiem, pomimo że ma około dwóch i pół tysiąca mieszkańców, takich rodzimych, no to jest miastem. W centrum rynku znajduje się Centrum Informacji Turystycznej, gdzie są bardzo sympatyczni pracownicy, którzy udzielą wszelkich informacji.
Kebab pod psem.
Pies, którego pomnik intryguje turystów, wabił się Werniks. Przewodził wszystkim kazimierskim psim ulicznikom. Autorem posągu jest Bogdan Markowski. Posąg powstał w dwutysięcznym roku i jest pierwszym posągiem kundla w Polsce. Podobno głaskanie go po nosie i po innej części ciała przynosi szczęście. Na rynku znajduje się kościół świętego Jana Chrzciciela i świętego Bartłomieja, ufundowany przez Kazimierza Wielkiego w tysiąc trzysta dwudziestym piątym roku. Został rozbudowany w stylu renesansowym w latach tysiąc sześćset dziesięć do tysiąc sześćset trzynaście i znajduje się na szlaku renesansu lubelskiego. Jest taka ciekawostka odnośnie kościoła świętego Jana Chrzciciela i świętego Bartłomieja. Mianowicie w kościele tym znajdują się prawdopodobnie najstarsze organy w Polsce. Organy w drewnianej oprawie z tysiąc sześćset dwudziestego roku. Za twórcę instrumentu uznawany jest Szymon Liliusz, Włoch. Na wzgórzu za kościołem znajduje się stary cmentarz przykościelny, zamknięty w końcu dziewiętnastego wieku. Znajduje się tu kilka nagrobków i symboliczny grób poświęcony powstańcom z tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Możemy tu zobaczyć również krzyż z podwójnymi ramionami, stawiany zazwyczaj dla upamiętnienia ofiar zarazy, epidemii.
Zamek w Kazimierzu Dolnym składa się z Zamku Dolnego oraz z Zamku Górnego. Zamek Dolny, według zapisków Jana Długosza, został zbudowany na polecenie Kazimierza Wielkiego w czternastym wieku. Kazimierskie założenia obronne, jak warownie z czternastego wieku, pełniły przede wszystkim funkcję administracyjną w państwie Piastów. Kazimierz był bowiem wówczas ważnym miastem portowym.
Normalnie poszły w strzępy obrazy. Zobacz, jaka instalacja. Anioły. Nie wiem, co to jest. Twarze jakieś. Akurat w tym wietrze fajnie furgają. Tu też są. A, tam można wejść od dołu. Ale kasy. Kasa, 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 kasa.
E, żeby tradycji stało się zadość, zostałam ponownie przez Bartłomieja uwięziona w dybach. Tym razem w Kazimierzu Wielkim nad Wisłą.
Widocznie zasłużyłaś.
Nieprawda. Ratunku.
A my idziemy zwiedzać dalej.
Zamek Górny, zwany Basztą bądź Wieżą Łokietka, zbudowany został na przełomie trzynastego i czternastego wieku. Mieści się na szczycie wzniesienia, około sto osiemdziesiąt metrów od Zamku Dolnego i dziewiętnaście metrów nad jego poziomem. Wysokość baszty to około dwadzieścia metrów. Nie ma zgodności co do określenia przeznaczenia budynku. Często przypisywano mu jednak funkcję więzienną. Góra Trzech Krzyży to wzgórze upamiętniające ofiary epidemii cholery, mającej miejsce na tych terenach. Trzy krzyże postawiono tu w tysiąc siedemset ósmym roku. Zbocza i szczyt Góry Trzech Krzyży porastają liczne chronione rośliny. Ze wzgórza roztacza się panorama na cały Kazimierz.
To zapraszamy do synagogi. O, oto ona. Była zniszczona w trakcie drugiej wojny światowej przez Niemców i Polaków po części. Potem jakoś w latach pięćdziesiątych, od lat pięćdziesiątych do dwa tysiące trzeciego roku było tu kino. A obecnie należy do jakiejś fundacji żydowskiej.
Synagoga.
Ta kamienica. Synagoga.
Ładne miejsce.
O, tablica pamiątkowa.
Ku czci trzech tysięcy obywateli polskich narodowości żydowskiej, byłych mieszkańców Kazimierza Dolnego, wymordowanych przez okupanta hitlerowskiego w okresie drugiej wojny światowej. To zobacz, tutaj było trzy tysiące obywateli narodowości żydowskiej, a teraz jest dwa i pół tysiąca mieszkańców w ogóle, w całości.
Tak.
Czyli Żydzi musieli tutaj być większością w takim razie.
No było getto na pewno.
Wina izraelskie. Od dziesiątej.
Kazimierz do drugiej wojny światowej zamieszkiwany był przez liczną narodowość żydowską. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku hitlerowcy stworzyli w Kazimierzu getto, skąd następnie przewieźli Żydów do obozu zagłady w Opolu Lubelskim. Synagoga została zniszczona w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku została wyremontowana i do dwa tysiące trzeciego roku znajdowało się tu kino. Obecnym właścicielem synagogi jest Warszawska Gmina Żydowska. W obiekcie znajduje się muzeum, księgarnia i kawiarnia Esterki.
Kościół Świętej Anny należy do szlaku renesansu lubelskiego. Budowę kościoła rozpoczęto w tysiąc sześćset czterdziestym dziewiątym roku. Jednak z uwagi na potop szwedzki budowę ukończono dopiero w tysiąc sześćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Obok kościoła znajduje się budynek dawnego szpitala.
Tam natomiast, w tamtym kierunku zmierzając, jest klasztor ojców Franciszkanów. No i tam się zaczynają wąwozy, których tutaj jest kilka dookoła Kazimierza. Także jest z pewnością gdzie się wybrać na wycieczkę rowerową, pieszą. No jest tu co robić. Latem kajaki, jest Wyspa Krowia, także no Lublin dla każdego coś tutaj kryje fajnego. Jest też bardzo wiele galerii sztuki, wiele rękodzieł, ceramika, malarstwo.
Klasztor Franciszkanów wraz z kościołem pod wezwaniem Zwiastowania Najświętszej Marii Panny zajmuje w Kazimierzu szczególne miejsce. Położony jest na wzgórzu, dawniej nazywanym Plebanią Górą. W czasie drugiej wojny światowej zakonnicy musieli opuścić klasztor, w którym Niemcy urządzili katownię.
Kazimierz był niegdyś miastem portowym. Wzdłuż Wisły usytuowane są pamiątki z tamtych czasów, spichlerze. Te magazyny zbożowe powstały w szesnastym i siedemnastym wieku i było ich około sześćdziesięciu. Stanowiły własność zamożnej szlachty lub duchowieństwa. Dziś, częściowo wyremontowane, zostały przekształcone między innymi w hotele. Kolejną atrakcją turystyczną, z którą kojarzy nam się Kazimierz, są liczne wąwozy. Kazimierz opleciony jest wąwozami lessowymi, którymi prowadzą szlaki turystyczne. Najpopularniejsze wąwozy to Korzeniowy Dół, Wąwóz Czarny, Wąwóz Małachowskiego czy Wąwóz Plebanka.
Też taki wąwozik się robi.
No nie, no to jest
Matrioszka.
Maja.
O, widać cię, Sylwia.
Tak?
Tak.
I akurat z tego, co widzę, to nam się wiaterek troszeczkę uspokoił.
No, fajnie.
No, masz szczęście.
Aczkolwiek powiem Państwu, że w samym Kazimierzu, jak dzisiaj wiało, bo tak miałem porównanie, bo jeszcze dzisiaj jeździłem między innymi tam w kierunku Lublina, tutaj Puławy, to w Kazimierzu najsłabiej było to odczuwalne. A tu, tak, dokładnie.
Bo dolina.
Raz, że dolina, dwa, że po prostu tutaj te góry jednak robią tutaj między innymi taką osłonę.
No, osłaniają.
Natomiast, natomiast jeżeli chodzi o e, te wąwozy, one generalnie tutaj powstawały nam w bardzo ciekawy sposób.
Przynajmniej mamy taką nadzieję.
Otóż mieliśmy tutaj e, około trzydziestu tysięcy lat temu takie przedostatnie zlodowacenie. I w wyniku tego zlodowacenia ten lodowiec, który tutaj występował, spowodował to, że rozsadził nam tą skałę lokalną, powodując, że między innymi później no, wiele z tych naszych kazimierskich źródeł miało swoje tutaj początki, ale też to spowodowało, że ten lodowiec, tworząc taką naturalną zaporę w postaci takiej lodowej ściany, stworzył taką ścianę, opo- ścianę oporową dla lessu, który tutaj dostał się z terenów dzisiejszego Iraku, Afganistanu. Także można zobaczyć, że ta skała po prostu niesamowite tutaj odległości pokonała, żeby tutaj do Kazimierza się dostać. Następnie, kiedy ten lodowiec nam stopniał, to pozostawił po sobie wąwozy, a obok właśnie te góry, ponieważ między innymi one tutaj nawiane pod lodowiec tworzyły coś w rodzaju takiej, e, takiego śniegu w mroźny dzień i taki wieczny dzień, że po prostu on jest namiatany w jedno miejsce, a potem z rana mamy w jednym miejscu pięć centymetrów, a w drugim zaspę dwa metry. I tak właśnie powstały i wąwozy, i zaraz obok nich te piękne nasze góry, chociażby Góra Trzech Krzyży.